Dostałem ostatnio maila od jednej z kobiet, która ogląda mój kanał, z zapytaniem: Marcin, dlaczego mężczyźni dzisiaj dali się tak zniewolić i tak bardzo oddali swoją wolność? I rzeczywiście tak jest, że jak pracuję z mężczyznami, to często okazuje się, że mężczyzna może pojechać do pracy, wrócić, pójść na siłownię, ewentualnie wyprowadzić psa, ale tak poza tym to nie ma żadnej wolności, musi się tłumaczyć jak piętnastolatek, gdzie idzie, po co, jak długo tam będzie. W momencie jak wychodzi z mężczyznami gdzieś na piwo, to jest permanentnie kontrolowany, sprawdzany. I z czego to wynika, że mężczyźni pozwalają sobie na takie życie? I muszę przyznać, że zastanowiłem się nad tym, bo mam podobne doświadczenia, że rzeczywiście mężczyźni nieświadomie oddają swoją wolność i bardzo często, pomimo tego, że mają czterdzieści pięć lat, są przerażeni tym, co powie ich żona. I często są to mężczyźni, którzy dbają o dom, zarabiają pieniądze, mają jakieś odpowiedzialne stanowiska i niby funkcjonują jak dorosły facet, ale na poziomie relacji ze swoją partnerką są w takiej trochę relacji syn-mama albo w takim poważnym sklejeniu emocjonalnym. Często ci mężczyźni potem narzekają, że są nieszczęśliwi, mają depresję, apatię, w ich życiu nie ma frajdy i są przekonani, że to wszystko wina partnerki, że chyba powinni się z nią rozstać i znaleźć sobie inną, która im, jej, im tej wolności nie zabierze. Ale przyczyna tego wszystkiego jest całkowicie inna. Tą przyczyną jest coś, co ja nazywam fuzją, sklejeniem, czyli wejściem w taką bardzo bliską relację ze swoją partnerką i bardzo często rozpoczyna się to tak, że facet, zanim poznał swoją ukochaną, miał jakiś kumpli, z którymi regularnie wychodził, gdzieś tam jeździli na kłady, czy na rowery, czy miał jakiś sport, który uprawiał, ma, miał mężczyzn, z którymi regularnie spędzał czas. Ten mężczyzna miał, ponieważ był sam, no to zbudował sobie to życie w oparciu o jakieś rzeczy, które go kręciły, które go interesowały. I jak ta partnerka go poznała, to on po prostu był ciekawym facetem. I często mężczyźni w momencie, kiedy w, w dzieciństwie byli w takich dysfunkcjach, że ich rodzice, ich mama wymagała od nich, żeby oni zrezygnowali z siebie na rzecz bycia blisko w relacji, to bardzo często ci mężczyźni w dorosłym życiu, pomimo ciekawego, rozbudowanego życia, po wejściu w relację zaczynają powoli z niego rezygnować. Mają iść na trening, a ich partnerka mówi, a zostań, a gdzie idziesz, a tak fajnie jest w łóżeczku, poleżymy sobie, będzie fajnie. I mówią, no dobra, to tym razem jeszcze odpuszczę, nie? Mieli jechać gdzieś z kolegami, umówili się na weekend, ale jak się ich kobieta o tym dowiedziała, to była smutna, że oni nie spędzą razem weekendu, więc ten mężczyzna, żeby sprawić jej przyjemność, żeby pokazać, jak mu bardzo zależy na tej relacji, rezygnuje z tego wyjazdu z chłopakami i spędza ten weekend z nią. I początkowo bardzo mu to smakuje. Ten czas jest tak przyjemny, jest w ogóle honeymoon, nie wychodzimy z łóżka. I te, ta rezygnacja z różnych nawyków w sumie wydaje nam się dobrym dealem, Bo to, co dostaliśmy w zamian, jest super. Tylko z czasem to doprowadza do coraz <laughs> większych kłopotów i z czasem to doprowadza do wejścia w fuzję, czyli w sklejenie się. To znaczy mężczyźni, którzy do mnie trafiają, okazuje się, że nie mają przyjaciół żadnych poza swoją partnerką. Bardzo często pracują online w domu ze swoją partnerką, spędzają z nią czas w domu pracując, spędzają z nią czas w domu odpoczywając, potem razem jeżdżą na wakacje i praktycznie cały czas są ze sobą. I dochodzi do takiego sklejenia, ta, ta taka naturalna rola męska i żeńska zaczyna się zacierać i zaczynamy wszystko robić razem i być takim jednym tworem. I zwłaszcza dla mężczyzn, którzy mają syndrom miłego faceta, jest to bardzo atrakcyjne, bo oni chcą się tak wkleić i w, w końcu chcą przynależeć, bo to im daje poczucie bezpieczeństwa. Tylko to przynosi naprawdę negatywne skutki. Dlatego, że ci mężczyźni wcześniej czy później zaczynają brakować tego czasu z mężczyznami, tych, tych pasji, które mieli. Najzwyczajniej w świecie to dawało im spełnienie i satysfakcję. I ja opisuję w mojej książce sześć filarów męskości, że jeżeli mamy te wszystkie sześć filarów męskości, to y, czujemy się spełnieni jako facet, a jeżeli zaczynamy się gorzej czuć w naszym życiu, wystarczy sobie sprawdzić, który z tych filarów zaniedbaliśmy i odkryć, dlaczego mamy gorsze samopoczucie. I często <laughs> mężczyźni, którzy wchodzą w fuzję, pozostaje im jeden filar albo dwa, a z reszty rezygnują w imię tego nowego związku. I ci mężczyźni z czasem dochodzą do przekonania, że to ich partnerka zabrała im to fajne męskie życie i są podświadomie źli na, na swoją partnerkę, pasywno-agresywnie odreagowują tą złość, trochę się na niej wyżywając za to, że ona im to zabrała. Ta dziewczyna też jest rozczarowana coraz bardziej, bo miała fajnego faceta, który miał pasję, który był żywy, który wychodził z domu, który miał męskich przyjaciół, a nagle ten facet siedzi w domu z nią przed telewizorem, już nie robi tego wszystkiego, co robił, więc ona czuje się oszukana, że nie to sobie wybierała i nie o to jej chodziło i wszyscy są rozczarowani, nie wiadomo o co chodzi. Z czasem też jest tak, że jak mężczyzna oddaje tą przestrzeń, bo często mężczyźni tak bardzo chcą, żeby było miło, żeby był spokój w domu, żeby on miał akceptację, że czują podświadomie, że ich partnerka nie ma na coś ochoty albo jest zła, że oni to robią i ci mężczyźni z tego rezygnują, żeby jej sprawić przyjemność, żeby pokazać jej szacunek, że im zależy, ale rezygnują z tego, z tej swojej przestrzeni decyzyjnej. I jak mężczyzna robi się pasywny i przestaje brać odpowiedzialność za swoje życie, za swoje decyzje, to jego partnerka w taki bardzo agresywny sposób zazwyczaj przejmuje kontrolę nad tym jego życiem. I nagle się okazuje, że ten facet nie ma nic do powiedzenia, że jest w pełni kontrolowany i często przyjeżdżają do mnie mężczyźni na męską grupę już po, po moich kursach online, gdzie się już tego wszystkiego dowiedzieli.
I mówią, wiesz co, Marcin, ja zaczynam wychodzić z fuzji i próbuję odwalczyć tą moją przestrzeń. I to jest tak ciężko. Ona już się tak przyzwyczaiła, że ona mówi, co tobie coś odwaliło, co ty teraz wyrabiasz, jakieś nowe porządki. Bo ona już sobie wszystko poukładała, już zaakceptowała fakt, że jej facet jest w ogóle, nie można na niego liczyć i, i że to ona musi przejąć odpowiedzialność za wszystko. I nagle jak ten facet się stawia i próbuje odzyskać tą swoją przestrzeń, to jest wojna w domu. I ta kobieta często nie chce odpuścić już, bo się nie czuje bezpiecznie, nie czuje, że może mu zaufać. I powiem wam szczerze, że odzyskanie tej przestrzeni, którą żeśmy oddali, jest dziesięć razy cięższe niż na co dzień stawianie granic, bycie wyrazistym, bycie wiernym sobie i nieodpuszczenie tego. Więc naprawdę mężczyźni potem muszą włożyć o wiele więcej energii i często jak kobieta jest bardzo uparta, to stajemy przed dylematem, czy warto. Czy warto odwalczyć to z tą partnerką, czy może jednak rozpocząć nową relację już od początku, nie oddając tej przestrzeni, bo to będzie kosztować o wiele mniej energii. I często jeżeli nie ma dzieci i ci partnerzy po prostu zawalili, no to już, a jest bardzo ciężko to odwalczyć, to po prostu decydują się na wejście w nowy związek. To wejście w tą fuzję, w to sklejenie może być bardzo atrakcyjne dla mężczyzn, ale jest fatalne w skutkach. I teraz chciałbym, żebyś sobie sam sprawdził. Opowiem Ci o kilku takich cechach, które jakby charakteryzują wejście w tą fuzję i chciałbym, żebyś sobie sprawdził i sam ocenił, czy w niej jesteś, czy nie. Jeżeli popatrzysz na swoje życie, na swoje dzieciństwo, czy może było tak, że musiałeś coś ukrywać, musiałeś chować część siebie, być nieautentyczny w różnych sytuacjach, dlatego że po prostu to, jaki byłeś naprawdę, było nieakceptowane. Zobacz, czy miałeś taką tendencję w dzieciństwie, czy ktoś z twoich rodziców nie akceptował pewnych twoich zachowań, pewnych części siebie i najzwyczajniej w świecie nabrałeś nawyku ukrywania tego. Jestem pewien, że w momencie, kiedy wejdziesz w relację całkowicie nieświadomie, będziesz używał tego samego mechanizmu i powoli będziesz chował część siebie, pokazując tylko tą, która jest bardziej atrakcyjna, i to jest początek wejścia w fuzję. Zobacz, czy może było tak, że musiałeś zadowalać swoją mamę albo swojego tatę w dzieciństwie, musiałeś robić różne rzeczy dla nich po to, aby oni byli szczęśliwi, aby uzyskać ich akceptację, ich miłość. Jeżeli dostawałeś taki rodzaj warunkowej uwagi, warunkowej miłości, prawdopodobnie w twoim <laughs> związku będziesz robił dokładnie to samo i będziesz rezygnował z różnych aspektów siebie, a pewne aspekty wyolbrzymiał nieautentycznie po to, żeby uzyskać tą akceptację. Czy podejmujesz decyzję w oparciu o to, co pomyśli twój partner i czy zaakceptuje tą twoją decyzję, czy podejmujesz ją w oparciu o to, czego ty potrzebujesz? Wielu mężczyzn, którzy wchodzą w fuzję, traci ze sobą kontrakt, kontakt. I oni dokładnie wiedzą, co powie ich żona i czy jej się to będzie podobać, czy nie, ale nie wiedzą, czy oni tego naprawdę chcą, czy nie. Dlatego ja uczę mężczyzn, żeby naprawdę nawiązać ze sobą kontakt i wielokrotnie w ciągu dnia zacząć sobie zadawać pytanie, co ja czuję, Co ja chcę, co jest dla mnie ważne, czy ja to ponownie robię po to, żeby żona była zadowolona, czy robię to dla siebie, czy robię to dla akceptacji innych ludzi. Ten proces wejścia w fuzję jest procesem utracenia kontaktu ze sobą, odsunięcia się od siebie, porzuceniem siebie na głębokim poziomie i taki rodzaj całkowitego zaniedbania siebie samego po to, żeby służyć innym, służyć partnerowi, służyć bliskim. I tak naprawdę proces wyjścia z fuzji jest niczym innym jak takim procesem ponownego powrotu do siebie, odkrycia tego, co ja czuję, wielokrotnie sprawdzaniu tego, co ja czuję, może rozpoczęciu jakiejś samoświadomej praktyki, może medytacji, czegoś, co powoduje, że ponownie odkrywamy swoje potrzeby, swoje instynkty, swoje pragnienia, a następnie zaczynamy je realizować i to jest w sumie to, czego ja uczę mężczyzn i daję im taki przejrzysty system, jak krok po kroku odbudować to swoje męskie życie, ale już w taki aktualny sposób, zgodnie z tym, kim dzisiaj jesteśmy. Zobacz jeszcze jedną rzecz. Czy zdarza ci się oszukiwać swoją partnerkę i wymykać się? Bo tak jak piętnastolatek mieszkając z mamą musi ją oszukiwać, ukrywać różne rzeczy, wymykać się z domu albo udawać, że idzie się uczyć, a tak naprawdę iść dobrze się bawić. Czy masz tendencję ukrywania różnych, różnych rzeczy przed swoją partnerką, udawania, że robisz coś, a następnie robisz coś całkowicie innego, bo nie masz odwagi po prostu wprost jej powiedzieć: słuchaj kochanie, robię to, mam na to ochotę, sprawia mi to frajdę i nie zamierzam z tego rezygnować. Ostatnio też napisała do mnie pani, z którą chwilę żeśmy rozmawiali przez telefon, która miała taki problem, że jej mąż nie traktuje jej poważnie, nie traktuje poważnie rodziny, bo jak go poznała, to on cztery dni w tygodniu grał w golfa, a teraz już mają rodzinę, on już się powinien ogarnąć, już y, powinien brać te rzeczy bardziej na poważnie i powinien zrezygnować z tego golfa i ona cały czas z nim walczy, a on nie chce z niego zrezygnować. I dość trudne było dla niej usłyszeć ode mnie to, że uważam, że ona nie ma racji, że w momencie, kiedy poznajemy człowieka, widzimy, że on ma jakoś zorganizowane życie, wchodzimy z nim w relację, on mówi, że jest to dla niego ważne, że jest to jego pasja, to my, podejmując decyzję, że chcemy z nim wejść w relację, w pewnym sensie akceptujemy to, że to właśnie tak wygląda jego życie. To jest nie fair, że my wchodzimy z kimś w relację, a następnie próbujemy zmienić tą osobę, dopasować ją do naszych oczekiwań i to po prostu nie zadziała, bo na dzień dobry pokazujemy tej osobie, że ona nie jest właściwa, nie jest taka, jaka być powinna i to nie jest dobry grunt do relacji. Więc też zastanówcie się, czy sami nie macie takiej tendencji oraz czy wy raczej, czy wasza partnerka nie próbuje robić czegoś takiego. Jeżeli tak jest, to myślę, że nie warto się na to zgadzać. Jeżeli odkryłeś u siebie, że jesteś w fuzji, <laughs> że masz problem z takimi różnymi zachowaniami, zapraszam cię do tego, abyś zapoznał się z moją książką. Ja dokładnie tam opisuję te wszystkie mechanizmy, co zrobić, żeby wyjść z fuzji, co zrobić, żeby zbudować te swoje sześć filarów męskości, które da nam spełnione życie. Link znajduje się w opisie. Zapraszam.